Dzień dobry.
Dzień dobry, co dzisiaj będziemy robić? Aha, będziemy wiercić i robić plombę. Dobrze, proszę się położyć.
Tak, tutaj podwyższymy krzesło. Tutaj teraz wstrzykniemy takie coś. Takie znieczulenie. Proszę szerzej otworzyć. Jeszcze szerzej, szerzej. Szerzej jeszcze. Dobrze. Już. Teraz trochę powiercimy. Dobra.
Ała, troszkę boli. Ała, ała.
Angelika, podaj mi lampę. Dziękuję, Angelika. Tutaj trochę tak poświecimy. Dobra. Już. Proszę szerzej. Pani jakieś plany, żeby pojechać w te ferie?
No mam taki plan, żeby tam pojechać.
Ale proszę nie rozmawiać. Mm, no. A ma, a ma pani męża? Ma też, dobra.
No mam.
Ale proszę nie rozmawiać. Teraz trochę taką pastą posmarujemy. Tak. Szerzej buzię.
Ale cały czas od... Ała, to boli. To boli.
Dobrze, już podnosimy.
Należy mi się trzysta złotych.
Ile?
trzysta złotych.
Ale to za dużo.
Za wizytę trzysta złotych.
Dobra, już daję.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.